Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Kakazet i dzisiaj witam się z Wami po raz ostatni w tym roku, jako że jest to filmik sylwestrowy. Jak widzicie, jestem troszeczkę w innej scenerii, nie jestem na tle mojej białej ściany, która znajduje się tam, tylko siedzę sobie wygodnie na tak zwanym uszaku. I ogólnie myślę, że taka sceneria będzie pojawiać się częściej, albo może i teraz już zawsze. Ale nie przedłużajmy, przejdźmy od razu do życzeń sylwestrowo-noworocznych. Przede wszystkim chciałbym Wam życzyć tego, tak jak w przypadku świąt, żebyście spędzili tego Sylwestra i Nowy Rok w gronie osób, które no Wam po prostu, mówiąc takim lekko potocznym sformułowaniem, pasują. Chciałbym po prostu, żebyście spędzili je w gronie osób, które lubicie, z którymi możecie się dogadać, z którymi macie o czym porozmawiać, no i żebyście, tak jak znowu w przypadku świąt, w przypadku życzeń świątecznych, żebyście nie musieli spędzać tego czasu, tego wyjątkowego czasu z osobami, z którymi Wam się po prostu nie układa. Poza tym życzę Wam oczywiście szampańskiej zabawy, jakiegoś smacznego jedzenia, jakichś smacznych przekąsek, wszelkiego rodzaju chipsów, popcornu, chrupek, orzeszków i tak dalej. I oczywiście innych rzeczy, które lubicie, które są dla Was smaczne. Jeżeli decydujecie się strzelać w tego Sylwestra fajerwerkami, to życzę Wam, żeby ten Sylwester był wystrzałowy, a jeżeli decydujecie się, żeby nie strzelać, to życzę Wam, żeby był wystrzałowy w przenośni. Mam nadzieję, że w tego Sylwestra wybawicie się za wszystkie czasy, a w nowy rok wejdziecie z nową energią, z pozytywną energią i że po prostu ten nowy rok będzie dla Was lepszy niż ten, co już mija. No i oczywiście życzę wszystkim, którzy drugiego stycznia wracają już do szkół, do uczelni, bo w moim przypadku ja na uczelnię wracam na razie online, co prawda, ale wracam już drugiego stycznia, więc życzę tym wszystkim ludziom, żeby no, byli zdolni do przyjmowania jakiejkolwiek wiedzy po tej zabawie, bo wiadomo, no, może być ciężko, może być ciężko.
Mała notka z przyszłości, niestety strzeliłem małą gafę, ponieważ zapomniałem o podziękowaniach i pozdrowieniach. Także tutaj teraz tak spontanicznie z offu chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy pozytywnie wpłynęli na mnie w tym roku, z którymi dane mi było się zobaczyć, spotkać, pobyć po prostu, powspominać, pogadać i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli chodzi o pozdrowienia, to chciałbym również pozdrowić te same osoby, które wymieniłem przed chwilą. No i po prostu pozdrowić wszystkich Was i w szczególności wszystkich tych, którzy są już ze mną te, no, ponad dziesięć lat. Więc powrót do przeszłości.
Myślę, że to tyle ode mnie. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że zobaczymy się w jakimś, no, myślę, fajnym filmiku w następnym roku. Więc cóż, trzymajcie się, do zobaczenia. Miłego Sylwestra i Nowego Roku raz jeszcze. Cześć!